Witajcie w kolejnym filmie. Ja jestem Dominika i rejestruję dziś foodbook. Jedną z moich pasji jest gotowanie i takie stałe poszukiwanie nowych smaków. Bardzo lubię zmieniać przepisy, coś dodawać, coś odejmować i bardzo często wychodzą mi z tego naprawdę smaczne potrawy. Jest końcówka września, właściwie zaraz zacznie się październik i pomyślałam sobie, że wiele z Was pewnie idzie teraz do szkoły bądź na studia, bądź po prostu szuka inspiracji jedzeniowych do pracy. Stąd właśnie ten film, stąd powstał mój foodbook do buły. <laughs> Nie wiem, czy nazwę to do buły, ale generalnie bardzo często nie mamy czasu na zrobienie jakichś większych posiłków do pracy, bądź nie mamy możliwości odgrzania sobie jakiegoś posiłku w pracy albo w szkole. Więc myślę, że takie dodatki do kanapki bądź dodatki do świeżego pieczywa, które kupujecie rano do pracy, są na ten okres idealne. Koniec lata obfituje w pomidory i papryki, między innymi tych warzyw użyłam do przepisów, które zaraz się pojawią.
Mam całą taką wielką michę pomidorków. Postaramy się użyć ich jak najwięcej. Mam też tutaj świeżą pietruszkę, pomidory i fetę w puszce.
Składniki możecie zawsze podmieniać pod siebie, ale ja użyłam głównie pomidorków koktajlowych i to one grają tu pierwsze skrzypce. Do nich jest pietruszka, zamiennik jakiejś tam sałaty. Pomyślałam, że będzie właśnie tak odświeży trochę taki przepis na sałatki z pomidorami. No i oczywiście feta. Ja fetę zawsze kupuję w tych takich dużych opakowaniach metalowych, ponieważ potem w nich przechowuję produkty sypkie i jakby one naprawdę są wielokrotnego użytku.
Jeżeli chodzi o samo przechowywanie pietruszki, to jest u mnie w takim kubeczku z wodą w lodówce cały czas, ale więcej o przechowywaniu będzie w filmie. Na koniec kroję pięć suszonych pomidorów i dodaję je do reszty. Jeżeli chodzi o sam dressing, dodałam trochę soku z cytryny, musztardy, oliwy z oliwek i, i miód. Dodam też do tego trochę pieprzu z solą utartego, tak tutaj z moździerza. I tak wygląda sałatka gotowa. Ja część sobie włożę teraz do zjedzenia, a część zapakuję do pojemnika na wynos.
Sałatka naprawdę była pyszna i ja jadłam ją przez chyba dwa dni, bo narobiłam taki gar. Drugi przepis znajduje się tutaj tak troszkę niechcący, ponieważ miałam w domu rukolę i już mi tak trochę zwiędła, więc sobie pomyślałam, że jest idealną resztką do zrobienia pesto.
To jest mój pojemnik na śmieci tak zwane bio i ja go wyrzucam codziennie bądź czasami co dwa dni.
Dajcie mi znać, czy chcecie taki film o organizacji śmieciowej. <laughs> Na moim osiedlu śmieci sortuje się na pięć frakcji. Ja to robię, niestety nie wszyscy, ale myślę, że w takim filmie mogłabym Wam trochę ten temat sortowania i o tym, jak zrobić to z głową i nie mieć miliona worków i wszystkiego. Myślę, że w tym filmie mogłabym Wam przybliżyć ten temat. Koniecznie napiszcie mi, czy chcecie o tym pogadać.
To teraz już chyba wszystko. No więc tak, ja tu dałam trochę takiego sera a'la parmezan. To chyba nie jest stricte parmezan, ale taki mm, twardy ser. Trochę orzechów nerkowca, tą zwiędniętą roszponkę, pietruszkę, oliwę, czy, czy, czy coś jeszcze, czy coś jeszcze, a, no i czosnek. No i jeżeli Wy na przykład nie jecie w ogóle produktów odzwierzęcych, to możecie pominąć ten ser, to też będzie dobre. Takie najpyszniejsze pesto. Oczywiście ja go nie posoliłam, bo rzadko solę potrawy, mi to jakoś nie przeszkadza brak soli, a ono jest naprawdę intensywne.
Pesto możecie dodać oczywiście do makaronu, ale możecie też, tak jak ja,
zagrzać sobie ciepłą bułkę albo kupić ciepłą bułkę w drodze do szkoły i zjeść sobie właśnie to ze słoiczka z bułką. Delicje.
No i ostatni przepis jest wariacją na temat przepisu z tej książki. Lunchbox na każdy dzień bento. Ja ją bardzo, bardzo lubię jako taką właśnie inspirację. Teraz tą pyszną paprykę, która już trochę przestygła, obiorę ze skórki. A, ale odchodzi. Ok, i teraz mogę zdradzić Wam, dlaczego, dlaczego robimy pastę z papryki. Mm, bo zostało mi jeszcze trochę fety i pomyślałam, że skoro nie używamy do jednego przepisu całej fety i ona zostaje, staje się taką trochę resztką, to zrobimy sobie
Pastę z pieczonej papryki z fetą. Więc ja mam taki kawałek fety, nie wiem ile to. Mam pieczoną paprykę, suszone pomidory, bo suszone pomidory również są w oryginalnym przepisie. Jakiś tam pieprz, sól, oliwa z oliwek. Yy, I ja dodam trochę selera. Ja ten olej z pomidorów, zanim jeszcze mm, umyję słoik, wykorzystuję do różnych y, sałatkowych sosów, więc na razie nie wyrzucam. Dobra, mój blender nie dał rady, więc <laughs> tą ciapkę jeszcze sobie tak pociapię. No i taką ciapę możecie zjeść z marchewką lub z innym jakimś warzywem, ale ja zrobię sobie kanapkę. Pamiętajcie, aby zawsze szczelnie zamykać Wasze pojemniki, aby nie pobrudziły Wam plecaków w środku. A jeśli o plecakach mowa, to ja w tym tygodniu pakowałam się i w tym filmie pakowałam się do tego plecaka od ramię w ramię. To etyczny plecak, ale więcej o tym możecie przeczytać na ich stronie. Jeżeli będziecie zainteresowani, to link zostawiam w opisie filmu. Tam również znajdziecie dokładne przepisy na potrawy, o których była dzisiaj mowa. Sprawdzajcie zawsze opis, co tam jest, bo często dodaję tam ważne informacje. Jeżeli ten film Wam się podobał, to dajcie mi znać na przykład w postaci lajka, a jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału, to zachęcam Was do tego, abyśmy razem mogli wspierać się w tym takim rozwoju na ścieżce ekologicznego stylu bycia. Zachęcam Was również do sprawdzenia mojego Instagrama, link oczywiście w opisie filmu. Tam dodaję posty dotyczące oczywiście ekologii i tego, co dzieje się u mnie na bieżąco. No i co? To już chyba tyle w tym filmie. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie!